Klimatyzowane to to nie jest, więc w środku ciepełko, ha?
Przewiew jest.
Jakiś tam przewiew jest, ale to trzeba takim kaskiem jakimś austriackim niemalże.
Oryginalny kask Ochotniczej Straży Pożarnej.
Bo ten pojazd to...
Ten pojazd to ma historię wojska dawnego MO oraz Straży Pożarnej, a został zakupiony od gospodarza.
Ale to jest wóz strażacki dawny, poważnie?
W dowodzie ma jako wóz strażacki.
Aha, i w środku co ma taki na wyposażeniu wóz strażacki? Sikawkę ma jakąś, beczkę z wodą?
W tamtych czasach była motopompa, sawna, linia tak zwana, węże, no i jakieś bosaki.
Który to rocznik?
53.
Jezu.
53. rocznik, proszę Państwa. Ten samochód ma 66 lat.
Nie wiem dlaczego, ale zawsze Lubliny dla mnie miały taki specyficzny zapach spalin i taki bardzo charakterystyczny i dokładnie to samo jest w tym samochodzie.
To frytki belgijskie.
Widać jego przeszłość wojskową, widać jego przeszłość strażacką po kolorach, ale pewnie dlatego w tak ładnym stanie się zachował i w takim oryginale, bo nie miał dużego przebiegu.
Tak jest.
34 tysiące tam jest teraz na liczniku, nie wiadomo, co jest dalej.
Słuchajcie, takie samochody, zacząłem wam wcześniej opowiadać, takie samochody znacie między innymi z serialu Czterej Pancerni i Pies. Pamiętasz, tam się pojawiały te gazy i Lubliny.
Tak jest.
Natomiast prawda historyczna była dosyć mocno naciągnięta, podobnie jak z Rudym, no bo w większości z tą wielką wieżą T-34-85 nie powinien występować w tym okresie, bo była poprzednia wersja czołgu T-34 i podobnie było z Lublinami, ale z drugiej strony piękny serial i samochód doskonale znany z tamtego okresu, kiedy jechali i ciągnęli krowę z tyłu. Pamiętasz, że Krasuli trzeci bieg się zaciął.
A skąd wy wzięliście ten pojazd? Jak go zaciągnęliście do siebie?
I ogólnie znaleźliśmy ją w starej stodole.
W stodole stał?
Tak.
Gdzie to było?
No, okolice Rybnika.
Jak wy do tej stodoły trafiliście? Przez przypadek przechodziłem gdzieś przez pole i widziałem stodolę.
Nie no, to już bardziej ojciec załatwiał.
Ojciec, co ty robiłeś w stodole?
Co ty załatwiałeś w tej stodole?
Różnie, coś trzeba wyjąć, coś trzeba poszukać.
Oj, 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 tata, tata, nie rozpędzaj się, naprawdę, no <laughs> spokojnie, tatuś. Dzisiaj jest Dzień Ojca, szanujemy wszystkie fantazje tatusiów, no ale poważnie, jak to było z zakupem tego wozu?
Kolega mi przekazał informację, samochód kupiliśmy dokładnie 8 miesięcy temu czekaliśmy na wyjęcie tego samochodu.
Ze siana, w stogu siana stał.
Akurat nie, bo w stodole była zmieniona brama, no i praktycznie nie dało się rady wyjechać.
To nie jest przypadkiem ten złoty skarb spod Wałbrzycha? Nie, tam był złoty pociąg, tak?
Szukaliśmy wszędzie, okruszka złota, nie udało.
Nic to nie było w środku, czyli żadnego wyposażenia strażackiego nie było. Patryk, gdzie ty tam zaglądasz?
Poczekaj, poczekaj, już zaraz, zaraz podejdę do was.
A co tam się dzieje? Bo jesteście po drugiej stronie. Państwo widzą to lepiej, tam z drugiej strony coś się dzieje sensownego, czy można rozmawiać? Nic sensownego. Dobra, i teraz niech mi pan powie, co się dzieje dalej z tym samochodem, gdzie wy go trzymacie, bo przecież to trzeba gdzieś trzymać.
Na tą chwilę historia na tym samochodzie zostaje i chowamy go dalej, ale nie do stodoły, tylko do swojego jakby garażu, gdzie coś tam jeszcze mamy.
To macie poważnie duży garaż, skoro to się mieści i coś tam jeszcze.
No, będziemy po prostu was systematycznie odwiedzać.
No i pięknie to jest. A skąd wy jesteście?
Krapkowice, Kórnica.
Czyli górale, Krapkowice, Kórnica zaciągają jak górale pięknie.
Dziękujemy. Jak coś będzie na rzeczy, będziemy się u was zjawiali.
To
No i bardzo dobrze, wielkie brawa, słuchajcie. Kawał też polskiej historii.
co za ludzie, niesamowite historie tu są.
Słuchaj, ale to jest tak, że tych Lublinów też na